Dobry. Ciotka Książkula, zapraszam Was do kolejnej lektury yy, nagrodzonej w konkursie, piątym konkursie imienia Astrid Lindgren, organizowanego przez Fundację A B C Cała Polska Czyta Dzieciom. Ta książka otrzymała drugą nagrodę w kategorii wiekowej od sześciu do dziesięciu lat. Jest o przyjaźni chłopca, dziewczynki, no a także różnych innych perypetiach, innych przyjaciołach. Hmm, przeczytam rozdział pod tytułem Proszę mnie nie podglądać. Myśli Heleny były ostatnio smętne jak pogoda za oknem. Z trzech ważnych powodów. Pierwszy, niby nastał grudzień, a wciąż zamiast śnieżnego puchu królowało deszczowe błoto. Drugim była pani Aurelia. Zmieniła się, ale na gorsze. Helena nie mogła uwierzyć, że w przypadku pani Aurelii to możliwe, a jednak przestała się do niej uśmiechać nawet żmijkowato. Za każdym razem, gdy palce Heleny uderzały w klawiaturę, nauczycielce muzyki drgała powieka, a wargi zsuwały się w cienką, prostą linię. I siniała. Istniała więc obawa, że gdy Helena mocniej uderzy w klawisze, panią Aurelię udusi jej własny wykrochmalony kołnierzyk. I powód najgłówniejszy, który smętnych myśli Heleny nie opuszczał od kilku tygodni, to oczywiście wścibski sąsiad z lornetką. Żeby tylko z lornetką. Od pewnego czasu stał się również okropnym sąsiadem z rowerem. I jeśli Helena wciąż miała pretensje o te lornetkowe podglądania, to już całkiem nie mogła znieść wszystkich rowerowych manewrów, ćwiczeń, hamowań, piruetów, jakie jej wróg wykonywał na swoim podwórku. Zgrzyt hamulców sprawiał, że Helena bladła i myślała, że za chwilę udusi się jak pani Aurelia, choć nie nosiła krochmalonych kołnierzyków. Wprawdzie nie robił tego Helenie na złość, bo skąd miał wiedzieć, że rowery były dla niej gorsze od lekcji pianina. Równie złe jak miesiące bez taty i smutki mamy, które od dawna pałętały się po domu, a Helena nie potrafiła sprawić, by zniknęły. To samo z rowerami. Były, jeździły po świecie bezkarnie, więc mogła jedynie udawać, że ich nie widzi i nie słyszy.
Tak też robiła. Ale jeśli ktoś codziennie przez kilka godzin popisuje się pod oknem jazdą bez trzymanki, tego przecież nie zniesie najbardziej cierpliwa nastolatka. Pozostaje mi tylko sąsiedzka zemsta, pomyślała. I sięgnęła po duży arkusz papieru. Czerwoną farbą nasmarowała wielki napis. Proszę mnie nie podglądać! Przyjrzała się swemu dziełu. Wprawdzie E wyglądało jak E i O bardziej przypominało A, ale nawet w mailach nikt od dawna nie dbał o takie szczegóły. Starannie przykleiła papier do okna i zadowolona sięgnęła po swój sekretnik. Takie rzeczy trzeba koniecznie zapisywać, myślała, zwierzając się zeszytowi z wojny wypowiedzianej temu z naprzeciwka. Poza tym Lenka zawsze chciała wiedzieć, co Helena notuje w sekretniku, więc teraz może już sama sobie poczytać i pewnie od czasu do czasu to robi. Na wszelki wypadek Helena stara się zapisywać dużo wesołych zdarzeń z nadzieją, że Lenkę rozbawią. Wiadomo, wszyscy wolą się uśmiechać niż płakać. Tata chyba też tęskni za uśmiechem. Gdy ostatnio rozmawiali przez Skype'a, opowiadał Helenie o krowach, które w Indiach chodzą żegnać słońce. Stoją na plaży i czekają, aż zniknie w morzu, a potem spokojne i dostojne wracają do siebie. Wprawdzie nie wiadomo dokładnie dokąd, bo one tam mieszkają nie w oborach, a na ulicach miast. Helence bardzo się ta opowieść spodobała. Szczerze się z tatą pośmiali, wyobrażając sobie, jaki to musi być zabawny widok. Chciałabym, żeby u babci w Darłówku krowy z pobliskich pastwisk stawiały się regularnie nad morzem o zachodzie słońca, zamarzyła, wyobrażając sobie, jak tkwi między nimi a teatralną, z teatralną lornetką mamy. I patrzą sobie na tę piękną czerwoną kulę, która za chwilę wpadnie do morza, trochę mucząc, a trochę wzdychając. Ale tata szybko sprowadził Helenę na ziemię. Krowy na naszej plaży? To niemożliwe. Ludzie grodzą się parawanami, a jak zbliżysz się do ich kawałka ziemi, to najchętniej by cię utopili w słonej wodzie. Śmiał się z marzeń córki. Przyznała tacie rację. Turyści nawet sobie nie ustępują miejsca, a co dopiero krowom. Westchnęli jednocześnie. Potem Helena westchnęła jeszcze głośniej, bo tata nie wiedział, czy zdoła przylecieć do domu na święta. Postaram się, ale nie obiecuję, zakończył rozmowę. Gdyby mama poprosiła tatę o powrót, przyleciałby.
Ale oboje są okropnie uparci i Helena doskonale o tym wie. Wie także, że tata wcale nie musiał tak daleko wyjeżdżać i pewnie nie chciał. Gdyby nie stało się najgorsze, rodzice dalej chodziliby razem na spacery, trzymając się za ręce, wyskakiwali na swoje rowerowe randki i śpiewali te śmieszne, kabaretowe piosenki przy wspólnej kolacji. Zamykaliby się przed córkami w swoim pokoju tylko raz w roku, gdy trzeba było zapakować prezenty pod choinkę. A nie tak jak ostatnio, codziennie i każde w innym. Początkowo udawali przed Heleną, że mają dużo pracy, są smutni po najgorszym, a mama cierpi od tamtego czasu na migreny i potrzebuje spokoju. Ale gdy tylko Helena kładła się spać, spokój znikał. Zaczynały się głośne rozmowy, bolesne, czasem nawet krzykliwe. Wypełzły jak węże przez dziurkę od klucza i wpadały przez uchylone drzwi prosto do uszu Heleny. Nigdy się na te węże nie poskarżyła. Rodzice mieli dość kłopotów, więc udawała, że mocno śpi, a rano dokonywała cudów, aby nikt jej nie powiedział, że jest roztargniona czy nieprzytomna. Babcia cierpliwie wytłumaczyłaby Helenie, że węże nie są złe, tylko nielubiane. No ale mieszka daleko nad morzem. Nie ma pojęcia o krążących po ciemku złych słowach i o tym, że słońce dawno zaszło za wielką chmurę domowych pretensji. Nad morzem wisiało tam, gdzie trzeba i przy odrobinie szczęścia babcia ma szansę zobaczyć na plaży stado krów zapatrzonych w dal. Tu w mieszkaniu Heleny tylko żarówki udają słońce, a mamy teatralna lornetka już dawno utonęła wśród rzeczy całkiem niepotrzebnych. Być może właśnie ta uparta tęsknota za dawnym słońcem była pierwszym ze wszystkich powodów, które kradły Helenie uśmiech. Ale wolała o tym nie myśleć. Łatwiej było czekać na śnieg i marzyć o tym, że przykryje wszystkie jesienne smutki. Ten rozdział jest taki refleksyjny, melancholijny, bo też przypomina o najgorszym, o wypadku, w którym zginęła siostra Helenki. I no i właśnie, ale cała książka nie jest taka, więc jest bardzo mądra, jest bardzo refleksyjna, pokazująca nam też, jak ważna jest pamięć. Warto też być sobą, jak warto wierzyć we własne ja, o ile nie krzywdzimy innych. Barbara Kosmowska jest autorką. Wydało wydawnictwo Literatura w serii To Lubię.
A książka, przypomnę, została nagrodzona drugą nagrodą w piątym konkursie literackim imienia Astrid Lindgren Fundacji Cała Polska Czyta Dzieciom. Ciotka Książkula przygotuje Wam następną porcję. Na razie, pozdrawiam.